Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym przepisie. Dzisiaj zrobimy sobie krewetki z kurkami. Pokażę Wam, jak my lubimy najbardziej. Oczywiście pamiętajcie, że ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, czyli w dziedzinie gotowania. Po prostu pokazuję Wam nasze smaki, to co my jemy, to co my lubimy. Mam nadzieję oczywiście, że Was gdzieś w jakiś sposób zainspiruje i że po prostu będziecie sobie próbować tych przepisów. No i dzisiaj, tak jak wspomniałam, krewetki. Ja kupuję zawsze te większe, te koktajlowe średnio lubimy i, i te akurat są z Biedronki, więc tak, jedno opakowanie krewetek, jedno opakowanie kurek, to jest bodajże dwieście pięćdziesiąt gram. Zależało mi strasznie, żeby te kurki były o mniej więcej takiej wielkości, czyli żeby było jak najwięcej takich maleńkich. Niestety trafiły się jakieś olbrzymie egzemplarze, no i po prostu jak widzicie musiałam je pokroić. I one są oczywiście już oczyszczone i pokrojone, więc gotowe praktycznie do użycia. Um, masło i teraz tak, będę Wam mówiła po kolei, ile go będę używała. Nie wiem, czy pójdzie nam kostka, no ale lepiej mieć jedną całą kostkę. Natka pietruszki. Kolejna rzecz to makaron spaghetti. Ja właśnie dzisiaj jego użyję. Możecie go w ogóle pominąć. Możecie zjeść sobie te krewetki z na przykład bagietką czosnkową, także tutaj dowolność. Możecie również użyć zupełnie innego makaronu, więc no tak jak mówię, tak jak lubicie. Tutaj mam dwa ząbki czosnku, które muszę obrać. Będę dodawała paprykę ostrą i paprykę słodką oraz sól i pieprz, co jest, myślę, wiadome. No dobra, zabieram się, słuchajcie, do przygotowywania i wszystko Wam będę opowiadała. Pierwsze, co zrobię, to dodam masło. Będziecie teraz mogli to zobaczyć, ile mniej więcej z tej kostki tego masła daję. Ono się rozpuści, chociaż trochę niech się rozpuści. I dodamy sobie do niego kurki, żeby się odrobinę poddusiły, żeby po prostu zmiękły. Te kurki duszę pod przykryciem, po prostu będzie im tak lepiej, szybciej dojść do właściwej postaci, więc to zostawiam. I teraz ile to zajmie? To tak naprawdę zależy. Tutaj znowu obserwujemy. Po prostu muszą być dosyć miękkie, ale nie za miękkie, no bo jeszcze będą później um, dodatkowo smażyły się z krewetkami. Tak więc po prostu zobaczę może na zegarek i powiem Wam dokładnie, ile zajęło im to czasu. To podduszanie zajęło nam, kochani, dokładnie siedem minut. Te kurki bardzo fajnie e, zmiękły. No i teraz do nich wrzucam krewetki, również umyte, odsączone. W międzyczasie zrobiło się troszkę głośniej, bo tam, e, o tam <laughs> nastawiłam wodę już właśnie na makaron, żeby szybciej mi to sprawniej poszło. I teraz tego, kochani, ja nie przykrywam. Poczekam, aż Te krewetki zaczną się tutaj nam podsmażać. Wciśniemy czosnek, doprawimy i na sam koniec dopiero opruszymy to natką pietruszki. Troszeczkę zmieniło się światło, bo zapaliłam em, lampkę nad okapem, żebyście lepiej tutaj wszystko widzieli, bo robi się już szaro na zewnątrz. Teraz, kochani, jak to już nam się podsmaża, ja wiem, trzy minuty, to wciskam czosnek, bo zawsze Wam mówiłam, że wolę dodać ten czosnek pod koniec, nie na początku. Muszę się wspomóc nożykiem. Oczywiście przeciskam go przez praskę. Możecie sobie drobno posiekać, jeżeli chcecie. I ja, kochani, smażę te krewetki z ogonkami. Nie wiem jak wy, nie wiem w sumie jak powinno się robić, nie zagłębiałam się w ten temat, ale ja po prostu później, my po prostu później wiemy, że tutaj są ogonki i żeby ich nie jeść <laughs> najzwyczajniej w świecie. Wydaje mi się również, że po prostu podczas jedzenia jest, jest wygodniej się ich pozbyć, bo tak fajnie to przysmażone mięso krewetki od nich odchodzi. Krewetki nie lubią być też zbyt długo podsmażane, one po prostu mają być takie al dente w smaku, taki, taki, taki właśnie, jeżeli nie jedliście nigdy krewetek, no to miejcie to na uwadze. Także ja za chwilkę będę sobie je po kolei odwracać, żeby się przysmażyły z drugiej strony. Z nimi, właśnie z tymi większymi krewetkami jest tak, że niestety, ale musicie poświęcić chwilę czasu, żeby każdą po kolei odwrócić. Z krewetkami koktajlowymi nie ma aż tego problemu takiego, no bo one są tak małe, że, że w zasadzie wystarczy je tylko po prostu mieszać. A więc tak, odwrócimy wszystko, no i zaczniemy sobie to doprawiać. Jeśli chodzi o sól, oczywiście zawsze Wam o tym mówię, tak jak lubicie. Ja używam soli himalajskiej, więc jej po prostu idzie troszeczkę więcej niż takiej zwykłej. Słodka papryka także u mnie po prostu na oko nakładam na łyżeczkę i tak, nie wiem, nie cała łyżeczka. Żeby nie przesadzić, żeby tych kurek, słuchajcie, nie pozabijać przyprawami. Odrobinę tej ostrej papryki. Oczywiście, jeżeli nie lubicie ostrych potraw, to pomińcie ten krok, wcale nie musicie jej dodawać. Dosłownie na koniuszek łyżeczki. Na koniec nieco pieprzu. I jeśli chodzi o masło, tak jak Wam powiedziałam na początku, nie wiedziałam, ile za bardzo mi go pójdzie, ponieważ nie wiedziałam, ile tej, tej wody tutaj, zobaczcie, tego sosu takiego uzyskam dzięki kurkom, e, ponieważ chodzi o to, żeby później nawet dodać więcej tego masła, aby to fajnie oblepiło nam makaron, żeby nie były same już suche, odparowane krewetki z kurkami, tylko właśnie, żeby to masło było. I oczywiście na samym początku można to wszystko podsmażać na oliwie, ale my wolimy, jak jest tylko i wyłącznie masło. To też w dużej mierze zależy od Was, tak jak Wy lubicie, jak jak Wy preferujecie. My korzystamy tylko i wyłącznie właśnie z masła, jeśli chodzi o to. Tak więc później go dodam może tak do połowy kostki i wydaje mi się, że będzie e, fajnie, wystarczająco, no i bardzo, bardzo dobrze oblepi to nam nasz makaron. Dodałam to masło, o którym Wam mówiłam, ono już tutaj nam się fajnie topi i zaraz e, jak tylko się roztopi, to już nie będziemy więcej tego ani podduszać, ani podsmażać. I ostatnim krokiem będzie tylko posypanie tego pietruszką. Ja Wam, kochani, niestety nie zaprezentuję dzisiaj gotowego dania, ponieważ ono sobie musi jeszcze chwileczkę poczekać na mojego męża, aż wróci z pracy. Natomiast możecie to wszystko teraz wrzucić do makaronu, wymieszać. Możecie później um, podać makaron i dopiero po wierzchu tymi krewetkami z kurkami go e, polać. I ja tak właśnie tym razem zrobię. I zobaczcie, masło mamy roztopione, więc ja to wyłączam i posypię natką pietruszki. Zobaczcie, ta pietruszka nie jest tak bardzo drobno posiekana, żeby była bardzo fajnie wyczuwalna. Krewetki bardzo się lubią z pietruszką. No i też to zamieszam, żeby ona troszeczkę tak zmiękła. I tyle. No trochę się bałagan tutaj nam w koło zrobił od tego, ale to nic. Tak się prezentuje gotowe danie. I żeby podać Wam dokładnie czas, no to jeżeli będziecie to robić po raz pierwszy, bo myślę, że jeżeli przygotowywaliście już krewetki kiedyś, no to będziecie wiedzieć mniej więcej, jak one mają wyglądać, jeżeli chodzi o ich podsmażanie. No a jeżeli robicie to pierwszy raz, no to tak siedem minut z każdej strony im wystarczy. pięć, siedem, to będziecie również obserwować, ale ja tak właśnie robię. Oto gotowe danie. Dziecko mnie już wzywa, także ja kończę z tego miejsca. Jeżeli mi się uda, to zrobię zdjęcie, jak to się prezentuje już gotowe na talerzu. Tymczasem zapraszam Was bardzo serdecznie do opisu, gdzie zostawiam Wam linki do mojego Facebooka, Instagrama oraz bloga. Dajcie znać, czy przepis przypadł Wam do gustu i czy macie ochotę go wypróbować. Zwłaszcza, że sezon na kurki jest w pełni, także polecam bardzo serdecznie. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się i pa pa!